Witam wszystkich. Dzisiaj jest pomysł na rozebranie tej choinki. Ogólnie cała wyschła i pomysł jest taki, żeby ją podpalić. Co o tym myślisz?
<laughs> Myślę, że to trochę średni pomysł.
Ja myślę, że bardzo fajny pomysł. Jest tak sucha, że to będzie piękny eksperyment. Ale pierwsze, od czego zaczniemy, to dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy zaczynamy naszą dietę. I oczywiście dzisiaj jeszcze w ketozie nie będziemy, ale chcę Wam pokazać, ile mniej więcej dni zajmie mi wejście w stan ketozy. Tutaj mamy urządzenie do mierzenia ketonów. Tutaj mamy listki, tutaj mamy igłę, którą będziemy się za chwilę nakuwać. Jest to coś, czego nie robimy zbyt często, ale tutaj na potrzeby filmu zrobimy to po prostu. Na początku jeszcze jak zaczynałem dietę 2 lata temu, to się robiło to częściej, teraz już nie. Dobra, umieściliśmy pasek w maszynce. Nakuliśmy sobie palca. Teraz dajemy kropelkę na listek. Mała kropelka wystarczy i czekamy teraz do 10, aż nam odliczy i upewni nas, że jesteśmy w zerowej ketozie. Powinno wyjść nam 0. No nie. Jak mogło wyjść 0,7? <laughs> Jak to jest możliwe? To urządzenie powinno być bardzo dokładne. Dlaczego pokazało nam 0,7? 0,7 to już taka mocna ketoza, a ja wczoraj jeszcze się objadałem tortillą, więc teoretycznie nie jest to możliwe. Tak więc nie do końca wiem, co z tym zrobić. Wy mi dajcie znać, jeżeli ktoś się na tym zna, dlaczego tak wyszło. W ketozie nie byliśmy, bo wczoraj wypiliśmy sobie z Arletą wieczorem słodkie wino i zjedliśmy tortillę, więc nie ma takiej opcji. Teraz mamy godzinę drugą, jesteśmy po jednym tłustym posiłku, no ale nie wierzę, żeby tak szybko mnie wrzuciło z powrotem na ketozę. Tak więc z tego badania wyjdą nici. Kompletnie tego nie rozumiem, dlaczego tak wyszło.
No ja też nie.
Teraz nie wiadomo, czy to nie mówi prawdy, czy tak szybko mnie wrzuciło, ale no niemożliwe, żeby aż tak szybko to...
Nie, tutaj coś, nie wiem, coś.
Coś jest nie tak. Też nie wiem co, ale no nie powinno. Powinno nam ogólnie pokazać 0. 0,0 i tyle. A tutaj wyszło zdecydowanie tak, jak był w takiej nawet, no, płytkiej, ale ketozie. No nie, nawet nie w płytkiej, już takiej głębszej. Od 0,5 ogólnie jest ketoza. Czyli no jeszcze 0,5 to bym zaakceptował. Tak więc o kant tyłka rozbić te listki. Uznawane jest to za miarodajne, naprawdę bardzo miarodajną metodę mierzenia ketonów, no ale coś tutaj poszło nie tak. Muszę się dowiedzieć, doczytać. Dobra, z ketozą dajemy sobie spokój, to znaczy nie no, wchodzimy na ketozę oczywiście, ale no nie będziemy tego mierzyć chyba. <laughs> Ma najmniejszego sensu. Arleta, tutaj co robisz? Kartki porządkujesz?
Kartki, no.
Rozebranie tej choinki, tak żeby tutaj nie naśmiecić, jest w ogóle niemożliwe moim zdaniem. Tak więc będziemy próbowali jakoś te bombki ściągnąć tak w miarę delikatnie. Bo zamiar jest taki, żeby wystawić tą choinkę, no i żeby spaliły się, palić będą się tak naprawdę tylko igły. Reszta pewnie zostanie. Więc musimy to wszystko ściągnąć jak najdelikatniej i później przez te drzwi, które są za tą firanką, wyciągniemy choinkę na zewnątrz, na trawnik, no i będziemy działać. Mam nadzieję, że mój szef nie będzie akurat jechał, jak będę to robił, bo mógłby być niezadowolony.
A jeździł to rano.
Tak jeździł? No widzisz, no to tym bardziej. Taką choinką szybka akcja i to będzie film edukacyjny. Tak, film edukacyjny. Nie, jak szybko pali się choinka, bo ludzie nie wiedzą, jak szybko się pali choinka. Pamiętasz kiedyś, kiedy kupowałem jakiś pożar i byłaś zaskoczona, jak szybko się rozpowszechnia? Tak więc tutaj to też będzie film edukacyjny.
Wrażenie, że...
Areta mówi, że ma wrażenie, że dopiero ją ubierała, a już się rozbiera. No tak jest. Świnta, świnta i po świntach.
A tego to się zapląta, to...
Dobra, bombek już praktycznie na choince nie ma. Tak więc za chwilę ściągamy światełka. I światełka to będzie chyba największy problem. Z tego powodu, że po prostu wtedy będzie spadało najwięcej igieł. No i ogólnie będzie ciężko ściągnąć światełka, bo są poplątane w tej choince. Zobaczcie, jak ta choinka w ogóle oklapła. Te wszystkie gałązki są takie... W tym momencie już nam spadały po prostu te bombki same z choinki.
Teraz ja
Rozbierała się sama. Gdybyśmy jej nie ubierali na nowo, to rozebrałaby się sama. Dobra, choinka odłączona od prądu. Ale YouTube lubi zdemotyzować taki film o podpalaniu. A to jest film edukacyjny, więc powinno być ok. A zresztą nie jesteśmy tu dla pieniędzy, tylko dla dobrej zabawy. Bombek troszeczkę wyszło. My cały czas coś jeszcze znajdujemy. To jest chyba najtrudniejsze, nie? Ściągnięcie światełek. Ja bym to nawijał po prostu na rękę i chodził dookoła, no. Pamiętasz ile naszych dzieci było przy ubieraniu choinki? Gdzie są one teraz? <laughs> Przy ubieraniu choinki już nikt nie chce tak uczestniczyć. No Oliwka to Oliwce możemy wybaczyć, bo śpi. A Wiktor jakoś rozbierać choinki nie lubi. Ja też w sumie bardziej lubiłem ubierać choinkę niż rozbierać. Wiktor ma jeszcze swoją. Tylko tą jego sztuczną to można, wiesz, schować gdzieś i na drugi rok po prostu wyciągnąć. To jest Wiktora choinka. Ty, gościu, chyba też się będziesz niedługo zwijał. Ale się sypie igieł, zobaczcie, jak tutaj to wszystko leci. Takie małe gałązki się obrywają. Śmietnik będzie niesamowity. Reta tak to rozwiązała, ona taką rurkę nawinęła. No i działa. No, będzie trochę przestrzeni z powrotem dla nas. Jakiś metr kwadratowy. W tym domku ma to znaczenie. Metrów mają te światełka, wiesz czy nie? Dużo. Na górze zamiast gwiazdy pająk. Choinka już dotąd rozebrana ze światełek, za chwilę będzie gotowa na wyjazd. Tylko żeby mój szef nie jechał. Mogliśmy ją rozebrać na nowy rok i wtedy ją podpalić zamiast fajerwerek. Fajerwerek i tak nie mieliśmy, ale przynajmniej by były. No i końcówka. Ubieramy cicho bieżki i idziemy. Dobra, dawaj matka, idziemy na dwór z tym. Jeszcze bombka spadła, ale to mówi. Dobra, musieliśmy ją niestety wyrwać. Nie było innej opcji. No i tak to tutaj wygląda. Tyle się naśmieciło troszeczkę. Nie ma co. A choinka już jest tam gotowa. O, jakby był dywan, to by była zabawa. Dobra, plan jest taki. Choinka jest w miarę bezpiecznym miejscu. Nikomu nic się nie powinno stać. Tak czy inaczej, idziemy po jakiś papier, wołamy dzieci i palimy. Ale rozpierdziel. W ogóle blade są. I jeszcze się odkurzacz przydał.
A to sobie szufelką zabierzemy. Dobra, tak się zastanawiałem. Chyba weźmiemy po prostu kawałek papieru, podłożymy pod choinkę i powinno zadziałać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak nie, to oblejemy ropą. Wiktorek, będziesz naprawdę bardzo dumny z taty za chwilę. Czy tylko buty założysz i idziemy, no. Wiktorek, tylko nie mów pani w szkole, że choinka się paliła, dobrze? Dobra, tym mamy zamiar podpalić. Dobra, idziemy całą rodzinką. Dobra, Wiktorek w bezpiecznej odległości. Teraz potrzebujemy małżonki do pomocy. Dobra, podpalaj.
A to mogłeś się stąd zabrać, czy nie?
Jakiś żaroodporny papier. Ciekawe, czy się zapali.
O Boże! O Boże! Tata, uważaj! Boże!
O kurde. No. Muszę powiedzieć, że się udało. Działa. Działa. Tak więc tylko wam pokazuję, jak szybko może wam się spalić choinka w domu, jak coś pójdzie nie tak. Tak więc rozbierajcie je zawsze albo troszeczkę wcześniej, albo w ogóle ich nie ubierajcie.
O matki oko pali.
No i już. Po wszystkim. Ale jakby to stało się w domu, to poszłyby za tym firanki i wszystko inne. No teraz jeszcze brakuje, żeby mój szef stamtąd przyjechał. Bo właśnie coś pojechało. <laughs> No i już. Końcówka zabawy. To co, w przyszłym roku kupujemy też prawdziwą choinkę. Przynajmniej jakaś zabawa z tego wyszła.
Ja.
Po choince. Tak to wygląda. Jak wam się podobało atrakcja, którą zapewnił wam wasz mądry tatuś? Fajnie było, co? Fajnie, Wiktor? Tobie na pewno się podobało, nie? Super było? Tylko pamiętaj, pani w szkole nic. Nic nie mów. Nie, końcówka. A co wy robicie ze swoimi choinkami? Zostawcie komentarz. O, przewróciłem ją, żeby stojak się nie zjarał. <laughs> Niech się tutaj już dopali. No tak to wygląda. Podobało ci się? Super, nie? Już nie muszę cię nigdzie zabierać. <laughs> Było fajnie. Dobra, do domu, do domu, do domu. Nie, w ogień się parzyć. Dobra, ja kończę film. Do zobaczenia w kolejnym. Subskrybujcie, zostawcie komentarz. Do zobaczenia i cześć.